No więc siema wszystkim, z tej strony Mary. Zabieram was teraz w troszeczkę dłuższą podróż, bo tygodniówka. Idzie mój kierowca Jacek. O, tam. A, no, <laughs> znikł, bo po wodę poszedł. Jedziemy tą oto ciężaróweczką, która stoi za mną. Będzie fajnie, bo jedziemy na Niemcy. No i 6 dni w trasie. Pokaż się, Jacek. <laughs> Także jest zimno. Znowu się zaczyna latanie, nie? <laughs>
Tu masz czwarty, tam masz piąty.
Czyli tu jest pierwszy ten hangar wielki, gdzie tutaj...
No, to zaraz jeszcze bliżej niego podjedziemy, nie?
Dobra. Czyli mówisz, że tam jeszcze dookoła wszędzie też są.
Tak, a tu jeszcze gdzieś bunkry są w ziemi, nie? Ale gdzie to ja nie wiem, nie? Tak facet mi mówił.
Czyli jesteśmy teraz na terenie starego poradzieckiego opuszczonego lotniska.
No. Tutaj nie wiem, czy tu jakieś biura były, bo tam jakbyś weszła i korytarzem poszła w prawo, to tam na koniec chyba była sala gimnastyczna, czy jakiś basen, coś takiego było, nie?
I no i tutaj mamy dwa wielkie hangary.
No to dwa są nawet, no. Tylko że to zamknięte jest bodajże.
Mhm.
Tam jakieś zwykłe drzwi masz, to byś nawet z buta weszła.
Są, faktycznie. Coś tam widać.
Ja tu raz nocą zajechałem, ja nawet nie wiedziałem, że tu takie rzeczy są dookoła. Dopiero rano się obudziłem, mówię, co to jest? A tam, co masz ten taki chyba długi mur, widzisz fest tak daleko, to tam chyba jest pas startowy, z tego co ja się kojarzę.
No.
Patrz, jak on daleko się tam ciągnie fest.
No, faktycznie.
I on jeszcze w tamtą stronę się ciągnie. Tylko w połowie właśnie tutaj, jak masz tą firmę, tą Prodigo, teraz co tutaj zajeżdżamy, no to ona już stoi na pasie, z tego co ja kojarzę.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Czyli przez pas nie będziemy przejeżdżać.
Właściwie chyba nawet wjedziemy na niego.
Jesteśmy dalej na tym opuszczonym lotnisku. Jacek przed chwilą zagadał tam ochroniarza o to miejsce generalnie, jak to wszystko wyglądało w czasach świetności i tak dalej. No i co on ci tam opowiadał?
<clears throat> To było tak. Tutaj ogólnie było radzieckie lotnisko i gościu mówił, że ogólnie tutaj co się znajdujemy z przodu, przed nami, nie wiem, będzie coś widać, co samochody tu stoją, no to dziś jest powiedzmy połowa pasu startowego od tego lotniska, właściwie co tutaj samoloty wojskowe startowały.
Widać, widać.
No i on się właściwie ciągnie w prawo, aż tam prawie poza horyzont, tak i w lewo. No i za nami tam są jakieś takie opuszczone budynki.
No i mówił gościu, że tam była szkoła oficerska, że tam kształcili, mówię, tych pilotów i tak dalej.
Mhm.
No i co, no ludzie tutaj, właściwie ci oficerowie wojskowi z całymi rodzicami, znaczy z całymi rodzinami po prostu tutaj przebywali, mieszkali.
Mhm.
Z drugiej strony autostrady mamy tam bloki, które już są, wcześniej były opuszczone przez jakiś czas, no ale teraz ludzie po prostu zaczęli tam sobie wykupywać to, czy tam wynajmować i tak dalej i zostało to odremontowane, no i po prostu mieszkają, nie?
Mhm. Mhm.
No i to osiedle, czy podlega pod miejscowość Szczytnica, jak to również to się nazywa Szczytnica, nie?
Mhm.
No. No i tutaj gdzieś dalej ogólnie ze wcześniejszych tych relacji z tymi ludźmi, z którymi tutaj rozmawiałem, są jeszcze gdzieś tutaj jakieś takie niby ochronne jakieś rzeczy, jakiś bunkier gdzieś to jest częściowo też pozasypywane, ale dokładnie gdzie to jest ten, to nie potrafię wskazać dokładnego miejsca, nie?
Mhm. Mhm.
No ludzie podobno sobie tutaj chwalili relacje z tymi ludźmi, no bo tak, język znali, no bo wtedy co, ruski jakiś jeszcze coś chyba innego uczyli w szkole, nie?
Mhm.
No to tutaj jak było, wiesz, wszystko ogrodzone, bo to był teren wojskowy, no to odbywał się handel, nie? No to wiesz, jajka, ziemniaki, mówił, że wszystko szło sprzedać, albo zamienić na telewizor, na kasę i to tak jakoś się pomału to kręciło, nie?
Mhm.
Wiesz, a Ruscy tutaj mieli dobrze, no bo tu wiesz, za bardzo nie mieli co tu robić, ani atakować, tylko po prostu siedzieli sobie, wiesz, służyli jak ten i żyli jak pączki w maśle, nie?
Mhm.
No, tu ogólnie jest jeszcze tych parę hangarów, ale może dużo zostało już rozebranych, nie?
Aha.
No. Tak więc mówi, że to garstka została, bo tak to mówi, że tutaj tego mówi mnóstwo było, nie? Było bardzo duże ogólnie lotnisko. No a pomału teraz wszystkie firmy to jakieś tam, wiesz, wykupują, no i każdy ogradza sobie tam, wiesz, swój kawałek pasa startowego.
Mhm.
No i pomału to zanika, nie? No podejrzewam z czasem, jak tu będzie coraz lepiej, bo tu jest, wiesz, już rzut kamieniem do granicy, no to się rozwinie już do tego momentu, że pewnie zniknie to, nie? Wyburzą to wszystko. Co zostawią, to zostawią na potrzeby własne, a reszta no już po prostu...
Czyli praktycznie można powiedzieć, że to miejsce podzieli los pstrąża, które...
No pewnie tak, jak większość takich innych opuszczonych miejsc, nie?
Mhm.
Zostanie to wszystko rozebrane na płyty, nie wiem, czy wykorzystają jakoś te betonowe od pasa, czy od ogólnie tutaj tych dróg, bo tutaj część z tyłu widać, tam hałdy stoją tego. Czy oni to sprzedają, czy jak. No na pewno na razie jest tor. Na pewno jest tam tor rajdowy jeszcze teraz jako wykorzystany, to można się tam pościgać, ten, tylko nie wiem, jak tu się nawet wjeżdża.
Dziękuję, można zjeżdżać.
Aha.
No. No i tak to póki co wygląda.
A żeby było więcej czasu, to by się tam poszło popatrzeć do środka, jak to tam wygląda, ale no za bardzo teraz czekamy, tutaj jesteśmy uzależnieni od rozładunku, tak więc...
W każdym razie fajnie to zobaczyć na żywo.
No, coś innego, nie?
<laughs> Dokładnie. Idziemy właśnie w kierunku pasa, o którym opowiadaliśmy chwilę temu.
No i tutaj na pasie się zaraz odwiniemy w lewo, zawracamy do autostrady. No i tutaj.
Czyli tam, gdzie jest ta betonowa, tak?
Tu co masz to wszystko i w tą stronę i w lewo tak samo, nie?
Ach, tutaj. Czyli to wszystko to jest ten pas startowy.
To jest połowa, bo druga połowa leci w tamtym kierunku, nie? Ale to już jest zabudowane.
Tak, ale... I teraz takie coś będziemy wieźli. A dokąd to wieziemy? Norymbergia. A co wieziemy? Co to jest? Ach, chyba gazeta, tak się mi wydaje. Odbębniliśmy przedtem pauzę półgodzinną, tak jak nagrywałam. W tle gra Red Hot Chili Peppers i dojechaliśmy na miejsce do Norymbergi. Aktualnie zbieramy się na przerwę 9-godzinną, czyli do zobaczenia jutro, czyli 14 lutego 2017. Tacho ustawiasz na dzisiaj już?
Tak, zacząłem dzisiaj. Pauzę żeśmy zrobili, zmieściliśmy się ze wszystkim.
Także oficjalnie zaczynamy dzień drugi naszej wycieczki.
Poniedziałek 9 godzin spaliśmy.
Ruszamy?
Zaraz nasze światło.
Tu zmieścimy się, zmieścimy się. No i gdzieś tam do przodu trzeba podjechać. I zobaczyć, gdzie to jest ten wjazd tutaj.
No więc dzień dobry, jest godzina 6:34. Właśnie podjechaliśmy z Jackiem na zrzutkę tutaj w Norymbergi, bo tak jak wczoraj mówiłam, dopiero dzisiaj rano mamy ją. Dzisiaj już mniej więcej znamy plan dnia. Wiem, że jedziemy na pewno na Polskę z powrotem, żeby coś tam też ten zaliczyć. Nie wiem dokładnie gdzie, aczkolwiek prawdopodobnie tam w to samo miejsce, z którego wyruszaliśmy. Ale to zobaczymy, bo w Polsce mieliśmy dwa razy podjechać. W jednym miejscu mieliśmy zrzutkę, a w drugim mieliśmy załadunek tutaj na Norymbergię. Także jest ok. Ja oto robi prawdziwy obiad w ciężarówce, będąc kierowcą na całym etacie tygodniowym. <laughs>
W tej stronie, widzisz?
No i mamy Pragę.
Mówię, jedno wielkie blokowisko.
Po prawej jakiś stary klasztor.
No hej, teraz się w sumie spotykam w takiej troszeczkę innej scenerii, bo mamy załadunek na kamieniołomie i będziemy wieźć piaskowce. I w sumie tak przedłuża się tam jakoś to wszystkie procedury. No i wyszłam sobie na spacer i jesteśmy w lesie. W bardzo ładnej właśnie scenerii. Jest tak spokojnie, odprężająco. A tam już nas ładują. I dzisiaj kolejne 1000 kilometrów nam styknie. No i teraz wieziemy dwa takie kamyczki. No, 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 ale nagrywam. Pracuj, pracuj. Nie. Zjechaliśmy właśnie na parking i spotkaliśmy bardzo ciekawych ludzi. Wytłumaczę wam więcej Jacek, gdyż ja po niemiecku jestem mało komunikatywna, ale <laughs> on wie na pewno więcej i powie wam zaraz więcej. Dobra, także teraz Jacek opowie, o co chodziło mi przedtem, jak nagrywałam krótki filmik.
A czekaj, który film?
No, dobra, tam przedtem stałam, nagrywam.
No, to co?
No, opowiadałam, że żeśmy spotkali ludzi bardzo miłych na drodze, ale mówiłam, że więcej opowiesz ty.
No. Aha. A nie, no co, zjechaliśmy na pauzę i na parkingu są po prostu ludzie, którzy powiedzmy no głoszą powiedzmy tam wiarę, tak? Bo dali nam tutaj Biblię dla powiedzmy, dla co?
<laughs> Biblia tirowca.
Tirowca, no, czyli no dla nas i ona jest w języku oczywiście polskim, nie?
Mhm.
No i tu są co? Rozdziały i tak dalej, Nowe Przymierze, to jest, co to jest Nowy Testament, to jest Pismo Święte, no i po prostu no chcieli nas miło ugościć, poczęstowali nas kawą, chcieli nas tam jeszcze nakarmić, nie?
Mhm.
No i skorzystaliśmy sobie i jeszcze policja przyjechała, to jeszcze no takie małe marzenie spełniłem, bo to jak to zazwyczaj kierowcy, zawsze jak policja to od razu się u nas kojarzy, co no z mandatem, no i nieraz tutaj tak samo jak ktoś coś przegina, nie?
No tak.
No ale tak żeśmy z nimi porozmawiali, pożartowali i ogólnie fajnie naprawdę, no.
Mhm.
Mówią u nas, że u Niemców jest źle. No są ludzie i ludziska oczywiście, nie?
Dokładnie.
No. Spotkaliśmy akurat dobrych ludzi i było fajnie, no, wesoło, nie? Pauzę wykręciliśmy, możemy już właściwie ruszać dalej, nie?
No to drogę.
No to w drogę.
No, to rozpoczynamy dzień czwarty. Jesteśmy w Bambergu i zaraz jedziemy zrzucać te kamienie, bo dopiero teraz tak naprawdę coś tam się zaczęło ruszać z robotą w ogóle. Jest już godzina <clears throat> grubo po siódmej, 7:38 dokładnie. Także pauzę 11 zrobiliśmy. Jacek idzie.
So if it's the last thing I do, you can have my piggy bank when I die.
I takie bloki z tego powstaną.
A, będą docinać.
Put a match to the tree, watch the leaves burn high. They're all sensitive like you be, but I know you'll be alright. You'll be alright. You'll be alright. You'll be alright.
Teraz tutaj Wiatola dobija.
To nas gdzieś kurwa z przodu musi jechać, bo nie wyprzedzaliśmy jakiegoś.
No i wylądowaliśmy koło samolotu, nie? Ale patrz, to jest prawdziwy chyba taki, nie?
No tak, no.
Wow! Okej, czas na krótkie podsumowanie. Jest piątek, godzina 14:28. Jesteśmy właśnie na BDN-ie, czyli już w Polsce, czyli <laughs> miejsce, do którego wieźliśmy papier z platingu. Czyli jest dokładnie piąty dzień naszej wyprawy. Właściwie to ostatni, no bo jeszcze dojedziemy tylko na bazę i koniec tak naprawdę. Podsumowując tak naprawdę, jakie wnioski wyciągam z tej tygodniowej, w cudzysłowie, podróży. Więc wydaje mi się, że pierwszą, najważniejszą rzeczą jest ilość tak naprawdę przebytych kilometrów w ciągu tego czasu, bo zrobiliśmy dokładnie, już Wam powiem, odpalę sobie zapłon, 2353 km,6. Zaliczyliśmy Niemcy, Czechy, z tym, że Czechy tylko niestety, ale przejazdem. I pierwsza rzecz najważniejsza, <laughs> zabierzcie ze sobą w trasę jako pasażer dużo, dużo jedzenia. Druga rzecz, jak jedzie się tak naprawdę na tak długi okres czasu, warto jednak zorientować się z dostępnością internetu, bo jednak ja jako pasażerka powiem Wam <laughs> szczerze, że nieco się nudziłam momentami, aczkolwiek no dopiero od drugiego dnia gdzieś tam jak do Polski zajechaliśmy z powrotem, załatwiłam sobie jakiś tam pakiet z netem. Dalej. Kurczę, praca kierowcy jest moim zdaniem męcząca strasznie, bo jednak inaczej jest oczywiście z perspektywy pasażera i kierowcy, ale jednak, kurczę, jednak jak wtedy jechaliśmy na Kwidzyn, miałam nawet myśl, żeby pójść w to, co robi mój brat, czyli Jacek. Jednak <clears throat> po tygodniówce w trasie nie wiem, czy bym sobie poradziła, tak szczerze mówiąc. Jednak warto doświadczyć w życiu zawsze czegoś nowego, spróbować, a nuż, może. W każdym razie, tak jak widzieliście, bo jest to prawdopodobnie końcówka filmu, <clears throat> tydzień był dla mnie naprawdę świetny. Podobało mi się strasznie. Jacek, wiem, że będziesz to oglądał, dzięki wielkie i na pewno kiedyś jeszcze Ci dotrzymam towarzystwa. Jak nie teraz, to za jakiś czas. Dzięki.
I hope you're happy in your world, because I can't see that you're high and free. But I hope that you're happy. You are my dream, you are my.